Hej, ja jestem Jaś i witam was na serwerze Żółwie Grajo, wraz ze mną jest pieseł.
Uszanowanko, jestem płetwalem błękitnym.
No i dzisiaj oprowadzimy was po bractwie Jasia. Tutaj jest nasz budyneczek, nasz kuboid sześćdziesiąt na sześćdziesiąt i pokażemy wam, co tutaj się znajduje. Z budynków reszty bractw oprowadzi wa- oprowadzą was inni youtuberzy, ponieważ postaraliśmy, staraliśmy się tak rozdzielać mniej więcej po bractwach youtuberów, aby w każdym był minimum jeden youtuber. Dlatego będziecie teraz mogli śledzić na YouTubie moje lajki i tak dalej. Być może nawet powstanie playlista specjalnie z mojego serwera, gdzie wszystkie filmiki youtuberów z tego serwera będą wrzucane do jednej kupy. B M. No i dobra, no i chodź Kiślu, będziesz dzisiaj, będziesz dzisiaj głównym mówcą.
Idziemy, tak.
Zacznijmy może od samego dołu, co?
Otóż mamy tutaj dziureczkę. Dziureczka jest głęboka.
Dziureczkę.
Lecz to niezwykła dziureczka.
Jak w realnym życiu.
Gdy wskoczyć.
I tutaj możemy bardzo szybko się ewakuować, skacząc do tej wody.
Tak jest.
I patrzcie w ogóle, jak to jest ukryte. Na rzecz tego odcinka skoczę do wody. Uwaga! Tak, to jest ukryte. <laughs> Nikt tego nie zauważy.
Świetnie, naprawdę.
Nikt tego nie zauważy.
Hmm.
W, w, otulone wszędzie lawa.
Ja się poczekaj.
Tutaj jakieś wejście, nie wiem.
Gramy takie w, osz- w oszukaj przeznaczenie. Proszę bardzo.
Dobra.
Jedna szansa, jedno życie. <laughs> Moje itemki mam przy sobie.
Okej. Okay. <laughs> Jedna szansa, jedno życie. Aż się boję. Dobra.
Zjadłeś koksa. Jaki... O kurde, o kurde.
Orzesz ty w mordę.
<laughs> Nie, mój set!
<laughs> Nie, nie.
<laughs>
Ja, no ty jestem, jestem.
A ja nie.
<laughs> Nie.
Ja będę gdzieś na górze w lawie.
Chociaż nie, to może przez lawę przeskoczyło, co?
Uh, jestem nad lawą.
Lol. Nice, dobra.
Dobra, dobra.
Home.
Tak jest, home. Tak więc to była nasza zarąbista ścieżka ewakuacyjna.
Dobra, chodź tutaj.
Tutaj mamy naszego pupilka.
Który się nazywa Jachimoze. A Jachimoze to, jeżeli nie wiecie, to jest yy, szef, założyciel drugiego bractwa, który jest tak jakby skłócony z nami, czyli mamy wojnę z tym bractwem, dlatego nazwaliśmy tą świnkę na cześć tego założyciela Jachimozo.
Przypadek.
Nie sądzę. Dobra. Tutaj mamy kiełb- tutaj mamy ognisko, jakbyśmy chcieli sobie smażyć kiełbaski, albo creepery, albo Jachimozo, albo, albo <laughs> płetwale błękitne.
<laughs> Mamy super jacuzzi z lilią wodną.
<laughs>
<laughs>
A lilie wodne nie powstają czasem na bagnach?
Nie, nie, broń Boże, ona właśnie jest eksportowana z tego, jak to się nazywało? Kurcz.
Z, z bagna Massachusetts.
Tak, z Bagien Massachusetts.
<laughs>
<laughs> Tutaj mamy, proszę bardzo, Max Kolonko, nasze studio nagraniowe.
Dobra, wbijamy, uwaga, taki profesjonalny obrót.
M T V Cribs.
obrót.
Ops. To jest poziom pierwszy, zerowy, z enderchestami oraz itemkami.
Dudzina.
Itemkami, tak jest. Na drugim pięterku mamy magiczny pokój, mianowicie mikstureczki i brodaweczki.
Dobrze.
Mm.
Brodaweczki są potrzebne do mikstureczek, zaś miksturki do jedzenia ich, gdy jest źle.
Proszę bardzo, możecie podejrzeć. Walić biedę, że tak powiem.
Czekaj, już, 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 już idę. Cicho, cicho.
Gdzie, gdzie możemy podejrzeć, <laughs> gdzie jest, gdzie jest więcej?
Wiaderka z lawą. No wszędzie, proszę bardzo.
O, ale bogactwo!
Proszę, no nie wiem, to jest nasza duma, proszę bardzo tu spojrzeć. Hop.
Biblioteczka Enchant na trzydziesty level. Niewiele osób takimi mogą się szczycić, na szczęście my możemy.
Hop.
Tylko szkoda, że jeszcze nikt nie enchantował na trzydziesty level, bo nikt nie wbił trzydziestego.
Hop. Mm.
I tutaj, uwaga, można sobie wybierać diaksowe sety, miksturki, bogactwo, bogactwo. Dużo tutaj jest łupów, yy, które wygraliśmy, bo Jachimoza, Jachimoza yy, <coughs> bractwo zaatakowało nas, przez to też powstały tam takie lawowe, lawowe konstrukcje. Atakowali nas i niestety, ale jakoś tam umarli, zostawili nam swoje itenki diaksowe i tak dalej.
Tak było.
Tak było. Tutaj jest nasz magazyn, który oczywiście jest bardzo poukładany. Dobra, wchodzimy na samą górę i tutaj mamy <clears throat> głowę zombiaczka, a tutaj jest głowa naszego koleżki Kacpra Steve'a, który jest także wojownikiem, który niestety poległ w walce z Jachimozo, ale jego głowę odzyskaliśmy i powiesiliśmy sobie tutaj i, i teraz Kasper się cieszy, jak nas widzi, patrzcie.
I było subcio.
<laughs>
<laughs> Zobaczcie, jak się uśmiecha.
Cześć Kasper! <laughs>
<laughs> Siema, nie?
Dobra. I tutaj jeszcze mamy, patrzcie, takie zrobiliśmy sobie obramowanie na tę wieżę i tutaj będziecie mogli sobie dokładnie spojrzeć na y, wyniki wojny z Jachimozo. Tutaj prób- próbowali zrobić sobie po lewej, teraz tam patrzę, po lewej y, wyrzutnię T N T, a po prawej strzelnicę, żeby mogli sobie z łuku strzelać. <laughs> Nie, nie udało im się. O, cześć Kasper! <laughs>
Jo, jo, siemanko. Co tam, Jaś?
Tutaj jest konstrukcja, przez którą próbowali się dostać do naszego zamku, a tam zalaliśmy lawą, żeby <clears throat> nie próbowali p-, zrobić drugiej konstrukcji, tam jeszcze lawa zostanie zalana. Dobra, b-, możesz sobie wszystkie itemki odłożyć, Kiślu, to przy okazji po-, pokażemy yy, arcypułapkę, mistrz Redstone'a, Jaś zrobił ją. Wiecie?
Więc wyobraźmy sobie, że trzymam w dłoni Sharpness pięć, Fire Aspect dwa.
Idzie na, idzie na mnie wróg.
Ale cię zjem, panie kochany.
To ja, ja otwieram pułapeczkę tu i tu. I on wpada i ginie. <laughs> Dobra pułapka, kto... Jej, jej! <laughs> Pra, prawie, prawie by wpadł ten...
No panie kochany, co jest?
Środko. I tak działają pułapki Jasia, mistrza Redstone'a. Zaraz wam pokażę, jak to w ogóle jest dobrze zakamuflowane. <laughs> Wcale nie widać, że ten taki mur, taki gruby, coś skrywa w sobie. Tutaj mamy możliwość kolejnej ucieczki poprzez wylanie wody i ucieczkę. Oraz tutaj mamy także... Już nie ma.
<laughs>
Enderperle, którymi możemy się bardzo szybko wycofać gdzieś tam daleko na koniec mapy, wywalić do wody, co nie, Kiślu?
Prawda, że tak. Oczywiście, of course.
O.
Tutaj mamy widoczki.
<laughs>
Czasem z Jasiem tu przychodzę sobie na, na pudding, tak.
Łowimy ryby, bo tam mamy morze.
Sobie lubimy tu posiedzieć, rozpracować inną gildię. Tak jest, no.
Mhm.
Mówię jak jest, prawda?
Dokładnie, dokładnie. Tak sobie patrzymy w morze, tak sobie patrzymy w morze.
Zobacz, jeszcze słoneczko zachodzi.
Yy, na przykład jak... Oj, ty kawalarzu pieprzony.
No i tak oto wyglądała <clears throat> nasza ba-, na, budynek naszego bractwa. Jeżeli Jachimozo ani Navi na przykład inne bractwa nie zrobią filmików ze swoich siedzib, to ja to zrobię sam. Wejdę im tak chamsko i nagram filmik. W ogóle z poczynań naszych na, te, na tym serwerze są ciągle praktycznie live'y na twitch kropka tv slash jdabrowski. Yy, możecie tam na prawie dwadzieścia cztery na dobę są live'y, nie? Osta-, przez weekend były.
To prawda. <clears throat> Tak.
O, dzień dobry, czyli nie zginąłem jakoś.
Witam.
Yy, I w-, na live'ie mniej więcej była nasza największa dopóki co dywersja.
Nie, już nie.
Weszliśmy, yy, weszliśmy gildii Jachimozo do Netheru, rozwaliliśmy portal, zakryliśmy be-, tym obsydianem i do środka portalu wlaliśmy lawę, że oni wchodząc do Netheru ty, s-, zastawali lawę i płonęli. I to działało, na live'ie testowałem sam.
Jasiu taki dowcipniś jest, wam powiem.
Taki dowcipniś. Dobra.
Ale on śmieszny.
Myślę, że na tym możemy zakończyć odcinek. Mam nadzieję, że się spodobała. Jeżeli tak, to lajkujcie, subskrybujcie. Link do kanału Kiśla będzie w opisie. I no cóż, pa!
Ejo!